Witamy Was w czternastym odcinku podcastu Queer Storie, historia osób L G B T plus. Cześć Basiu.
Cześć Maćku. Dziś e, jesteśmy już razem, ale, ale jednak oddzielnie, bo jesteśmy w dwóch różnych miastach, rozdzieleni przez pandemię. Korzystamy z dóbr świata technologii i spróbujemy nagrać ten odcinek w takiej formie, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Odcinek jest dla nas bardzo ważny i taki nowy też dla nas, to była dla nas bardzo nowa wiedza. Będziemy dzisiaj rozmawiać o interpłciowości w historii Polski z okazji Światowego Dnia Wiedzy o Interpłciowości, który odbywa się już za kilka dni, czyli dwudziestego szóstego października.
Tak, jest to dla nas dosyć nowy temat, bo tak naprawdę wiele tych historii za bardzo nie ma, co jest w sumie też dosyć zrozumiałe. Spróbujemy jednak coś przekazać.
Tak, dla, dla nas ten temat zaistniał w ogóle, dla mnie i dla Maćka w zeszłym roku, bo zobaczyliśmy razem na L G B T Film Festiwalu dokument Stories of Intersex and Faith, który <laughs> nami naprawdę wstrząsnął. Prawda, Maćku?
Mną też zdecydowanie. Co prawda już wcześniej słyszałem o interpłciowości i już trochę o tym czytałem, jednak no to było takie zetknięcie się ze świadectwami różnych ludzi, a poza tym jeszcze to połączenie z ich wiarą chrześcijańską przede wszystkim.
Mhm.
No to było dosyć ciekawe przeżycie.
Mhm.
Zanim przejdziemy może do historii polskich osób interpłciowych, zacznijmy od naszkicowania tła oraz terminów, których będziemy używać. Szczególnie, że o osobach interpłciowych no, chyba mówi się za mało i panuje nadal powszechna dezinformacja na ich temat.
Mhm.
A w historii osoby interpłciowe były chyba znane przede wszystkim jako hermafrodyci.
Tak.
Od mitycznego Hermafrodyty, syna Hermesa i Afrodyty właśnie. Jego ciało miało łączyć w sobie to męskie z tym kobiecym. To tak oczywiście w dużym skrócie.
Tak, już w pierwszym wieku przed naszą erą mamy świadectwo tej świadomości, a dokładnie greckiego filozofa Diodora Sycylijskiego, który mówił o tym, że takie osoby są w pewien sposób magiczne, są cudem na, w naturze. A na przykład w prawie rzymskim obok płci męskiej i żeńskiej wymieniany był właśnie też hermafrodyta.
Być może też przez mylenie interpłciowości z transpłciowością czy z androgynią, zdaje mi się, że hermafrodyta jest bardziej obecny na przykład w literaturze, w sztuce ogólnie i na przestrzeni wieków niż na przykład homoseksualiści czy wcześniej sodomici. No nie wiem, może przez, przez to właśnie mitologiczne imię.
Tak, to zjawisko, zresztą zjawisko oczywiście w cudzysłowie, miało często wymiar po prostu taki symboliczny i estetyczny, jest właśnie pojawia się często w literaturze, no ale nie tylko, bo potem jak powiemy w różnych dziedzinach życia ten hermafrodytyzm był ważny choćby w kościele, bo taka osoba, która nie ma tej, znowu w cudzysłowie, zdefiniowanej płci, za żadne skarby nie mógł stać się księdzem przecież.
Mhm.
Znana jest ta średniowieczna praktyka sadzania kandydata na papieża na krześle z dziurą, żeby sprawdzić bardzo dokładnie, że jest w stu procentach mężczyzną. A zatem osoby interpłciowe były od zawsze obecne w nas- naszej historii i znamy takie życiorysy. Oczywiście wymienimy tu tylko ich kilka, bo, bo właśnie chcemy skupić się na Polsce, ale znamy takie życiorysy jak e, na przykład Herculine Barbin, żyjącej w dziewiętnastym wieku, której dzienniki badał Michel Foucault. Pojawia się też w jego badaniach przypadek Marie Le Marcis z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku, czy też bardzo ekscytujący życiorys Eleny, czy też Elena de Cespedes z szesnastego wieku, albo duchownego Juana Diaz Donoso a Zafra, przeciw któremu wywołano proces, bo właśnie pojawiły się przesłanki, że jego płeć może odbiegać od normy, a był duchownym.
Takich e, historii jest w sumie trochę i na pewno to nie jest jedyny odcinek, który planujemy zrobić o interpłciowości. Na pewno jeszcze spróbujemy wrócić do tego tematu podczas naszej kadencji podcastowej. Generalnie ślady osób interpłciowych w historii pojawiają się wtedy, gdy ich niejasna płeć zagraża zaburzeniu porządku społecznego, który ewidentnie opiera się na doskonałej binarności płci.
Ewidentnie.
E, tak, i w tych przykładach, które tutaj wymieniłaś, często chodziło po prostu o to, że w zależności od tego, jaką płeć przypisze się danej osobie, zyska ona lub straci znaczną część przywilejów społecznych.
Dokładnie, no bo jeżeli e, ktoś okazał się bardziej kobietą, więc przypisana mu była ta płeć kobieca, no to nagle stawał się podkategorią e, społeczną. Jak przypisana mu była tej osobie płeć męska, no to <laughs> e, zdecydowanie awansował, prawda? E, Jak miał, mógł...
Przypomina mi się tutaj trochę Piotr Włast, który nie czuł się za bardzo człowiekiem, będąc kobietą.
Mhm. Właśnie. No nie? I, to, I też ten cytat z Nałkowskiej, która mówi, że kobieta jest tylko kobietą, a mężczyzna jest człowiekiem.
No dobrze, a co do określeń, jak to jest z naszymi polskimi określeniami? Podobno już w słowniku polszczyzny szesnastego wieku znajdziemy definicję obojej płci. Wydaje się jednak, że e, chyba za wiele się nie zmieniło od tego czasu, bo w słowniku języka polskiego zamiast hasła interpłciowość znajdziemy najwyżej interseksualizm, oczywiście z tą e, naszą ulubioną końcówką izm.
Ach. A jeszcze w dodatku interseksualizm jest zły na dwóch poziomach, bo to jest kalka z angielskiego, która w języku polskim jest po prostu niewłaściwa, bo interpłciowość jest związana właśnie z płcią, a nie z seksualnością. A interseksualizm tak jakby zrównuje się z, nie wiem, homoseksualnością czy heteroseksualnością.
No niestety pozostaje w niektórych słownikach nadal obecna definicja obojnactwa, wyjaśniona jako hermafrodytyzm, dwupłciowość, interseksualizm, czy, co strasznie brzmi, medycznie u człowieka wrodzona wada rozwojowa.
W tym miejscu chciałem się powołać też na pewien cytat pana Mateusza Adamczyka z U W, który trochę badał tą kwestię językową, jeśli chodzi o interpłciowość. I właśnie jak mówi Mateusz Adamczyk w swojej pracy, pojęcia takie jako obojnactwo oddawały i wciąż po części oddają przekonanie o tym, że to, co nie mieści się w kategorii męskości lub żeńskości, nie jest pełnoprawnym bytem, mającym swoją płeć, lecz mieszańcem cech męskich i kobiecych. Dopiero od niedawna możemy spotkać się w polszczyźnie standardowej z połączeniem trzecia płeć, które niejako burzy zero-jedynkowy porządek zjawiska płci zakodowany w polszczyźnie.
Mhm.
Samo pojęcie intersex miało pochodzić z początku dwudziestego wieku, z roku około tysiąc dziewięćset siedemnastego i zostało stworzone przez niemieckiego biologa Richarda Goldschmidta.
Z kolei jeśli chodzi o statystykę, osoby interpłciowe stanowią nieco mniej niż dwa procent populacji. Zróżnicowany rozwój płciowy tych osób może dotyczyć wewnętrznych lub zewnętrznych narządów płciowych, chromosomów czy struktur hormonalnych, więc już wiemy teraz że współcześnie, że płeć jest czymś dużo więcej niż po prostu tym, jakie mamy genitalia. I wydaje mi się nawet, że to pojęcie trzeciej płci, dla, gdzieś przeczytałam, że wiele osób interpłciowych się od niej odcina, więc myślę, że ta kwestia językowa jest wciąż otwarta i płynna.
Wydaje mi się, że w ogóle cały obszar słownictwa i terminologii jest tutaj bardzo, bardzo ważny i musimy na to zwracać uwagę. My szczególnie chcielibyśmy odwołać się do strony interakcji, gdzie bardzo dobrze jest to wszystko opisane, tak by ten język nie był krzywdzący, a odpowiedni.
Gdy tak rozmawiamy o interpłciowości, to może wydawać się absurdalne, ale naprawdę dochodziło i co gorsza nadal dochodzi do poważnych zabiegów chirurgicznych, by genitalia dzieci po prostu inaczej wyglądały. I często to są operacje czysto plastyczne i niepotrzebne, które mogą generować późniejsze problemy w życiu osób interpłciowych. Zresztą właśnie ten problem operacji na, na dzieciach, na noworodkach było główną rzeczą, o, o zaprzestanie której walczyła pierwsza organizacja aktywistów interpłciowych założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim I S N A, czyli Intersex Society of North America, w której powstała potem współczesna organizacja Interact.
Problem z zabiegami na osobach interpłciowych jest dużo bardziej skomplikowany niż wiele innych zabiegów właśnie jakichś plastycznych, bo chirurdzy, ingerując w czyjeś genitalia, w czyjeś ciało, zapominają, że o płci biologicznej decyduje dużo więcej czynników.
Kariotyp, rodzaj gruczołów płciowych, poziom hormonów płciowych czy wewnętrzna anatomia rozrodcza. Poza tym musimy też pamiętać, że przecież płeć jest czymś bardzo, bardzo szerokim, nie tylko płcią biologiczną, dlatego jednak ingerowanie w ciało dziecka no jest po prostu wyrządzeniem mu krzywdy, bo nie do końca wiemy, jak ono się też będzie utożsamiać. Ale przejdźmy do naszych polskich interstorii, szczególnie że na światowy stan wiedzy na temat hermafrodytyzmu miał duży wpływ polski ginekolog Franciszek Ludwik Neugebauer, który działał na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Uważany był za światowy autorytet w sprawie hermafrodytyzmu, jak to wtedy zwano. Wydał pierwszą polską monografię o znowu tak zwanym jeszcze wtedy obojnactwie. Neugebauer był ordynatorem kliniki ginekologicznej Szpitala Ewangelickiego na Muranowie. Opublikował setki prac i artykułów naukowych, był członkiem wielu krajowych i zagranicznych towarzystw naukowych. Lekarz ten zebrał imponująco duży materiał kliniczny, dokonał krytycznego przeglądu piśmiennictwa światowego. Na jego pracę powoływali się naukowcy jeszcze do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, więc bardzo, bardzo długo. Może nie było to zbyt dobre, ponieważ te prace były dosyć przestarzałe, szczególnie jeśli chodzi właśnie o nazewnictwo, czy to, że jednak osoby interpłciowe były kategoryzowane jako osoby z jakimiś wadami.
No i właśnie za sprawą tej postaci natrafiliśmy na życiorys jednej z jego pacjentek, która jest naszą pierwszą bohaterką Interstory i mowa jest o Ludwice Piskosz, włościance ze wsi Kamieńsk, która dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćsetnego roku, mając dwadzieścia pięć lat, zgłosiła się do kancelarii prokuratora Sądu Okręgowego w Piotrkowie z prośbą o sprostowanie jej metryki urodzenia, ponieważ, jak mówiła, w rzeczywistości była mężczyzną. Dodała, że potwierdziło to już trzech lekarzy, ale sąd zlecił jeszcze dłuższą obserwację w zakładzie leczniczym pod nadzorem właśnie naszego ginekologa Franciszka Ludwika Neugebauera. Ludwika była w tym zakładzie przez dwa i pół roku, obserwowana przez lekarza, który ostatecznie wydał oświadczenie, że Ludwika rzeczywiście jest mężczyzną. Wówczas Sąd Okręgowy w Piotrkowie osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku sprostował akt urodzenia Ludwiki, sporządzony dwudziestego siódmego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. I uwaga, sąd upoważnił też obecną na posiedzeniu dziewczynę do przywdziania stroju męskiego.
E, <laughs> Adnotacji w akcie urodzenia dokonano dziewiątego października tysiąc dziewięćset trzeciego roku w kancelarii parafialnej w Kamieńsku. I tym samym Ludwika stała się Ludwikiem. Więc ta historia nam...
No jest to bardzo ciekawa historia. Ja jestem w ogóle ciekaw, jak potem wyglądało jej życie.
No nie? To jest bardzo ciekawe, też ciekawy jest ten wiek, że właśnie w wieku dwudziestu pięciu lat się tam zgłosiła, czyli już no, przez, przez pewien czas już była osobą pełnoletnią. Dopiero wtedy się na to zdecydowała. No i też oczywiście to stawia pytanie, czy było więcej takich pacjentów. Prawdopodobnie można by prześledzić kartoteki tego ginekologa, dowiedzieć się, czy w Polsce było więcej takich ludzi. Ale i też ostatnia jeszcze uwaga o tej przestarzałości, o której mówiłeś wcześniej, świadczy też fakt, że ten doktor musiał ją obserwować przez aż dwa i pół roku, żeby właśnie orzec o tej jej interpłciowości, więc to jakoś tak mieszano z jej tożsamością psychoseksualną, tak, tak mi się wydaje, że myśl, że jeszcze dużo różnych pojęć, które teraz rozróżniamy, wtedy były wrzucone do jednego worka.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
No jest to bardzo skomplikowana sprawa na pewno, no tym bardziej sto lat temu, to tylko mogę sobie wyobrazić.
Natomiast ogólnie rzecz biorąc, w aktach i prawnych, i medycznych jest wielka nieobecność spowodowana zapewne małą widocznością osób interpłciowych. W dwójce kolejnych naszych bohaterów wiemy tylko ze względu na wykonane autopsje. Kazimierz Pułaski mógł nawet nie wiedzieć, że jest osobą interpłciową, a z kolei o Stanisławie Walasiewicz nie dowiedzielibyśmy się, gdyby nie badania nad jej ciałem wykonane po jej nagłej, tragicznej śmierci. Ona natomiast, jak powiemy, najprawdopodobniej wiedziała, nie nazywając tego oczywiście, że jest osobą interpłciową, tak samo jak wiedzieli o tym niektórzy z jej otoczenia, jak relacjonował Kazimir Bieleń.
To najpierw zacznijmy może tutaj od pana Pułaskiego. Kazimierz Pułaski, no możecie i w sumie powinniście znać z lekcji historii, był generałem, jednym z dowódców Konfederacji Barskiej. W latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt dziewięć walczył w armii Jerzego Waszyngtona o niepodległość Stanów Zjednoczonych. To tak w wielkim, ogromnym skrócie. A teraz zaczyna się coś bardziej ciekawego, bo przez około dwieście lat nie było wiadomo, gdzie Pułaski, który zginął podczas bitwy w Savannah, został pochowany. Po ustaleniu tego miejsca i odnalezieniu jego ciała w latach dziewięćdziesiątych dopiero dwudziestego wieku, naukowcy musieli się trochę zdziwić, może na początku rozczarować, bo stwierdzili, że zwłoki należą do jakiejś kobiety.
No nie, no to w ogóle totalne rozczarowanie.
E, tragedia. <laughs> Więc nie, nie było wiadomo, czy to na pewno są jego zwłoki. To, że był tak naprawdę interpłciową osobą, odkryli naukowcy z Georgia Southern University, co poprzedziły lata badań nad jego szczątkami. Na podstawie kształtu jego miednicy i szczęki oraz badań D N A, w których porównali to jego i jego krewnej z dziewiętnastego wieku, badacze ocenili, że biologicznie Pułaski był kobietą lub osobą interpłciową, a także cierpiał na przerost nadnerczy. Wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku poinformowało świat o tym fakcie wiele, wiele gazet, bardzo możliwe, że o tym słyszeliście, więc to zdecydowanie świeża sprawa. Na pewno Pułaski identyfikował się jako mężczyzna i mógł nawet nie wiedzieć o swojej interpłciowości. Nie zmienia to oczywiście jego zasług, ale z drugiej strony fakt ten może dodawać otuchy osobom interpłciowym, że jednak mają w historii też tak znane osoby, które były takie jak one, że one zawsze były i tworzyły historię i pewnie o wielu takich historiach nawet nie wiemy. Więc kto wie, może z biegiem czasu, dzięki różnym badaniom, dowiemy się o kolejnych interstoriach.
A teraz niestety robimy spory przeskok, bo będziemy opowiadać o postaci już z dwudziestego wieku, co znowu jest kolejnym znakiem, jak bardzo duża jest ta nieobecność w polskiej historii osób interpłciowych. Ale o Stanisławie Walasiewicz wiadomo całkiem dużo, bo była ona wybitną sportsmenką, mistrzynią olimpijską, właściwie jedną z najbardziej znanych polskich sportsmenek w historii. Zajmowała się biegami sprinterskimi i skokiem w dal. W dzieciństwie wyemigrowała z rodziną do Cleveland, gdzie zaczęła być nazywana Stellą Walsh. Ominęła ją tragedia wojenna, lecz i tak spotkało ją coś strasznego, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku została zabita wskutek napadu. Po tym zabójstwie w trakcie sekcji zwłok zaczęto rozmawiać publicznie o genitaliach i płci Walasiewicz. Okazało się, że Walasiewicz była osobą interpłciową. Stało się to jakąś wielką sensacją. Dwie stacje telewizyjne wypuściły całe materiały na ten temat.
No skandal.
Mieszkańcy Cleveland... Mhm. Kolejny skandal po prostu na naszej antenie ujawniamy. Mieszkańcy Cleveland byli oburzeni i nie chcieli bezczeszczenia pamięci tej powszechnie lubianej i cenionej osoby. Okazało się, że Stanisława Walasiewicz była jedną z tych osób, której nie wykonano zabiegu korekcyjnego, w cudzysłowie, i prawnie przez całe życie funkcjonowała jako kobieta i tak też się identyfikowała. Natomiast po jej śmierci środowisko sportowe, po tej rewelacji na temat jej płci biologicznej, środowisko sportowe zaczęło kwestionować jej sukcesy.
Ale ostatecznie nie anulowano jej rekordów Choć jak...
A ustanowiła ich całkiem dużo, bo aż dwadzieścia dwa światowe rekordy, a była też pierwszą kobietą, która przebiegła sto metrów w mniej niż dwanaście sekund. I wspomniany już Kazimierz Bieleń, inny polski sportowiec mieszkający w Stanach, podkreślał, że przeszła w swoim życiu wiele testów medycznych, co implikuje, że nie była, jak wielu chciano, mężczyzną w przebraniu. Bo tu wchodzimy w dyskurs, o którym trochę więcej za chwilę, o płci w sporcie, o tym, jak wówczas patrzono na te jej rekordy i mówiono, że, że kobieta po prostu nie może osiągać takich, takich wyników i do tego dołączając jej dosyć męski wygląd, po prostu wykonywano jej te testy właśnie w tej niewia- w niewierze w możliwości kobiety. I w tym momencie taka mała dygresja, ale jednak mocno związana z historią Walasiewicz, na temat innej sportsmenki, Helen Stevens, która na olimpiadzie w Berlinie wygrała w wyścigu na sto metrów właśnie z Walasiewicz, pobijając rekord na tym dystansie, który ustanowiła wcześniej nasza bohaterka, z którego to powodu zaczęto publicznie kwestionować jej płeć. Ona też wyglądała męsko, może nawet trochę bardziej męsko niż Walasiewicz, a no właśnie, no po prostu kobieta nie mogła tak szybko pobiec, to zupełnie niemożliwe.
Mm.
E, <laughs> niestety polskie media mocno podsycały tę plotkę, a niektórzy twierdzą, że w ogóle rozpoczęły ją. Rozpętał się chaos wokół płci sportsmenki. Jej matka nawet występowała publicznie, żeby potwierdzić płeć swojej córki. Podkreślała też, że Helen chodzi na lekcję tańca w koledżu. No, wybitny argument.
No tak, no jak, <laughs> jak dobra amerykańska dziewczyna.
Doszło do tego, że Stevens naprawdę poddano testom, żeby potwierdzić jej płeć i tutaj cytat, bez najmniejszej wątpliwości.
No.
Przypadek Helen Stevens czy właśnie Stanisławy Walasiewicz zdecydowanie nie jest odosobniony, jeśli mówimy o powiązaniach płci i sportu, który jest strasznie binarny. I tutaj wchodzi nam cała historia na przykład olimpiad, tak? Kiedy na początku one były tylko dla mężczyzn, w dodatku nagich mężczyzn, ale to już bardzo, bardzo odchodzę od naszego tematu. Kończąc wątek Walasiewicz, oczywiście jej przypadek był niejasny i trudny do zakwalifikowania.
Takie podważanie płci kobiet w sporcie no było jednak niestety o wiele częstsze. Pewną analogię, tak właściwie dosyć sporą, do życia Walasiewicz możemy znaleźć w życiu Ewy Kłobukowskiej.
Ewa Kłobukowska, urodzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, lekkoatletka, mistrzyni olimpijska, sprinterka, nadal żyjąca, więc będziemy starać się do jej historii podchodzić z dużą dozą ostrożności i delikatności. No, nie będziemy tutaj się zagłębiać w jej karierę sportową, chociaż była ona bardzo imponująca, bardzo szybka. Tak naprawdę jako nastolatka nie planowała za bardzo bycia lekkoatletką, ale tak się stało. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, po paru latach kariery, zakończyła ją dosyć niespodziewanie. A czemu? Mówi się, że działacze z R F N z, i z Z S R R mieli złożyć donos na nią do Międzynarodowego Stowarzyszenia Federacji Lekkoatletycznych. Pojawiły się niepewności i spekulacje co do płci Kłobukowskiej. Ta więc dobrowolnie wycofała się ze świata sportu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku właśnie naukowcy, którzy zajmowali się tak zwaną czystością sportu, wpadli na genialny pomysł, by opracować paszport płci.
Nie, brzmi to bardzo niegenialnie, już się boję.
Um, tak, na pewno nie jak paszporty polityki. Um, <laughs> jako jedną z podstawowych metod przyjęto tak zwane badanie ciałka Barra.
<laughs>
Um, no nie jestem żadnym um, specem od genetyki, jednak chodziło w nich o to, że komórki kobiety zawierają je, mężczyźni są ich natomiast pozbawieni. Jednak tą metodę od początku kwestionowali specjaliści. Towarzystwa naukowe nie kryły tego oburzenia. Główny zarzut polegał na tym, że to jest bardzo nieprecyzyjne i niejednoznaczne. Ale Międzynarodowa Federacja Lekkoatletyczna nie słuchała specjalistów. Można znaleźć na to pewnego rodzaju wytłumaczenie. Chodziło o to, że w tamtych czasach sport był taką wielką polityką, a na boiska, na stadiony przenoszono wszelkie konflikty między państwami. Więc tak właściwie takie działania nie dziwią aż tak. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku rekordy Ewy zostały skasowane. Mogła natomiast otrzymać medale. Potem Kłobukowska wycofała się już totalnie, wyjechała z Polski, zmieniła branżę, stroni od mediów. No nie jestem jakoś zaskoczony, bo to zdecydowanie bardzo smutna historia. Nie wiemy, czy pani Ewa jest osobą interpłciową. W pewnym sensie no, nie ma to znaczenia, bo to jest jej prywatna, intymna sprawa, którą należy uszanować. Jednak jej przypadek tylko podkreśla, jak osoby interpłciowe mogą i mogą być postrzegane, ile nieprzyjemności i przeszkód może ich czekać właśnie w takim świecie sportu między innymi. Tak bardzo ten świat sportu jest binarny i chyba uwiera go fakt, że istnieje jakieś szersze spektrum płci.
A kończąc, bo, ponieważ to już była nasza ostatnia bohaterka dzisiejszego odcinka, mamy nadzieję, że będziemy mieli szansę kiedyś na przykład rozwinąć ten odcinek, bo badacze odkryją kolejne osoby w polskiej historii, które były interpłciowe, bo przypadek Kazimierza Pułaskiego każe nam sądzić, że może być ich dużo więcej, w takim sensie, że tak bardzo niedawno odkryto tą jego cechę. Także mamy nadzieję, że jest to obszar nauki, który dopiero zaczyna się rozwijać.
Tak, zdecydowanie im więcej queer story, im więcej różnorodności w historii, tym lepiej i chętnie się tym zajmiemy również my.
Tak. A tymczasem żegnamy się z Wami. Dziękujemy Wam za przesłuchanie dzisiejszego odcinka i słyszymy się już z Wami za dwa tygodnie.
Do następnego razu.
Cześć!